Zadanie dwudzieste, matura dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dany jest trójkąt K L M, w którym K M jest równe A, L M jest równe B oraz A nie równa się B. Dwusieczna kąta K M L przecina bok K L w punkcie N, takim, że K N jest równe C, N L jest równe D oraz M N jest równe E. Zobacz rysunek. No dobra, mamy tutaj zaznaczoną dwusieczną, mamy tutaj zaznaczone kąty, że są takie same. Mamy tutaj długości A, B, C, D, E, wszystko jest. No ale co my właściwie chcemy stąd y, wiedzieć? W trójkącie K L M prawdziwa jest równość, że A razy B jest równy C razy D i tak dalej. No dobra, no to co my właściwie wiemy yy, o dwusiecznej? No wiemy tyle, że yy, A w stosunku do C jest do, dokładnie takie samo jak B w stosunku do D. Skąd wiemy? Z twierdzenia o dwusiecznej. No dobra, no to teraz co możemy z tym zrobić? No możemy wymnożyć to na skos, czyli dostajemy, że A D jest równe C B. A to jest odpowiedź B.